Siemaneczko. Poruszę za pamięci <laughs> kwestię klocków. Ja już poruszałem parę razy temat, że ja już szlifowałem krawędzie, ścinałem krawędzie. Są to klocki TRW, sprawdzałem też Delphi, wszystkie mi tu piszczą. Nie wiem, może to będzie kwestia tarczy. Mam jeszcze jakieś klocki półceramiczne takie, ja będę sprawdzał. Ale kurde, widzę komentarze, bo jeździ na jakieś głównie tanie klocki, jakby kupił TRW. No przecież to są, kurde, TRW. Wczoraj szlifowane, dzisiaj jeszcze ten jeden piszczy. No bo to trzeba oszlifować i ten krawędzie zetrzeć. No ile nagrywałem już tyle odcinków o tym, jak robię z tymi klockami. Pilnikiem, kurwa, na siłę i pomaga na 2 dni. Podkładki gumowe też mają te klocki. Ja nie mam pomysłu, co tam się dzieje naprawdę. Gdyby to była tylko pierdoła typu właśnie podkładka czy oszlifowanie, to bym nawet o tym nie mówił na vlogu. Ludzie, ksenony są D1S. Zaszło jeszcze podejrzenie, że źle są podpięte wtyczki po rozbiórce przodu. Więc to oczywiście też sprawdzimy. Póki co dorwałem przepustnicę nową Valeo za 405 zł. Drogo, ale ujdzie. Niech lampy będą w oryginale, tak? Niech to będzie takie już ładne, powiedzmy. No niby LEDy bym mógł założyć, ale musiałbym tam przetwornicę wypieprzyć, wsadzić jakiś moduł jeszcze. Po co? Kurwa, nie chce mi się. Ja chcę potem tylko żarówkę zmienić i tyle. A myślę, że jak taką przetwornicę zmienię, to ona już na dłuższy czas będzie. No, zwłaszcza, że kosztuje kupę kasy, a biorę nową, no to będzie na gwarancji, tak? No tak. No to jedziemy działać dalej. I dzisiaj jest kolejny dzień mojej fizjoterapii ręki. Dzisiaj mamy falę uderzeniową i terapię manualną. W sobotę falę uderzeniową, terapię manualną. W poniedziałek jeszcze raz terapia u Marka i tym jego ciepłym maszyną całą. I wracam do treningów. Powinno już to popuścić. Po pierwszej sesji mało co, bo to jest tak zbite, ale powinno już to potem popuścić i będziemy mogli nadupiać. Moją małą, kolejną drogę. O Jezu, są dziury w tym mieście. Moją małą, kurwa, nie mogę na to patrzeć, jak się ten telefon mi tu trzepie, kurwa. Moją małą, ponowną drogę do 400 kg. O! I na KFD też będzie, bo ktoś pyta, czy Grześ już nie współpracuje z KFD? Współpracuje, po prostu nie nagrywaliśmy teraz, a z Michałem się raz umówiliśmy na nagrania, to mi się znowu popierdzieliły dni i w końcu nie przyjechałem.
Widzicie więcej Palecioka i Seby, bo oni tam mają wszyscy siebie obok, więc to tam czy Katowice, czy Ruda Śląska, czy Sosnowiec. Oczywiście nie chcę obrażać Hanysów, <laughs> ale chodzi mi o to, że są blisko, tak? Więc oni umawiają się na nagrania spontanie i są. Ja też mam godzinkę, powiedzmy, jazdy, ale nie zawsze mi to przypasuje po prostu. I nie zawsze też pasują mi tematy, bo niestety no, są tematy, które już są obrobione i ja się nieraz nie zgodzę na to, żeby robić kolejny raz materiał merytoryczny o tym, co już było trzy razy, tak? Albo nie chce mi się już pajacować na przykład przed kamerą i nie będę na przykład tego zjadł, czy mogłem posędziować. No i takie są dogadania, po prostu no, uważam, że niektóre tematy już się przejadły. Niektóre tematy już się przejadły. Niektóre tematy są niekiedy szukane na siłę, tak mi się to wydaje, więcej jak mamy coś nagrywać, to już wolę coś fajnego, no. No na przykład w reklamach już nie zobaczycie nikogo innego jak Palecioka, nie? Chociaż miałem być ostatnio na jakiejś reklamie, ale w sumie nawet nie wiem, czemu nie dojechałem. Natomiast teraz będą poważniejsze materiały z mojego wyciskania, z powrotu po kontuzji, w trakcie kontuzji. Coś normalnego, coś takiego, co ja lubię, czyli merytorykę. O, wiadomo, że ja się lubię też powygłupiać, porobić sobie jaja, no ale kurwa, ile można? Materiały merytoryczne, normalne, z wyciskania, treningowe też są potrzebne. Przecież na tym to wszystko zbudowaliśmy. O to się to opierało, tak? Seba jak w KFD zaczynał, to zaczynał właśnie od merytoryki. Wiadomo, że merytoryka sama w sobie się nie sprzedawała. Potem jak ja doszedłem, była merytoryka i robienie sobie jaj, kontrowersja. To już się zaczęło fajnie sprzedawać, ludzie zaczęli oglądać, aż samemu mi się to przyjemnie oglądało. No a teraz gdzieś to się wszystko pogubiło, ale myślę, że jakoś to wspólnymi siłami znowu będzie takie kurwa w dechę, nie? Dobra, jadę po przetwornicę i działamy. Słuchajcie tego numeru. Wtyczka od halogenu i od ksenonu, od przetwornicy jest w 100% dokładnie taka samiutka. Dokładnie taka sama. Zakładając zderzak, Łukasz pomylił wtyczki. Ja nie winię nikogo, bo sam bym mógł każdy by mógł popierdolić. Wtyczki są takie same, można by się było doszukiwać w długości kabli, ale nawet długość kabla jest taka sama. Wszystko jest kurwa takie same. To było takie chybił trafił. I w momencie podłączenia pierdolnęła przetwornica. Ale jak wtyczkę z ksenonów podłączyliśmy na dół, zaczęły działać obrysówki, halogeny i cała reszta. Nie działa nam tylko ten jeden ksenon, który ma spaloną przetwornicę. Jak? Nie ogarniam. W innych autach zawsze byłem, teraz też z Grzechem gadałem, mówi, że miał długą wtyczkę do halogenów. Ja też miałem inną wtyczkę zupełnie, a tu kurwa gość jedzie skuterem i ze skutera mu wali na biało. Ale kopci, ja wam to muszę nagrać. Ze skutera.
Co to jest? Na ropę skuter? Fuj! Masakra. Dobra, no jadę. Która jest godzina? Za 20. Czyli mam godzinę na zmianę, ściągnięcie zderzaka, podpięcie zdążę. Dobra, jadę robić. Zaś będę miał brudne wszystkie moje cztery ręce będę miał brudne. Ale porobię. I tak samo, bo tam odpowiedziałem pewnemu komuś, ale napierdala z tego skutera. Odnośnie nowego auta, to nie jest tak, że bo ja, kurwa, ja mogę kupić nowe auto. Mogę sobie kupić auto i za stówę, nie? Jakieś czy coś. Wiadomo, że nie jakieś nie droższe, no bo no, najzwyczajniej w życiu mnie nie stać, ale już od czasu Infiniti mówiłem, że wolę kupić auto i sobie je samemu zrobić. A niestety do takiego projektu muszę kupić auto starsze, no bo muszę mieć też wkład, żeby go robić. To nie jest tłumaczenie, po prostu chciałbym wyprostować myślenie niektórych ludzi, że po co kupować auto starsze, tak jak tu jest 2006 rok i tu jakieś pierdoły, tu halogen, tu coś. No jak widzicie, to są pierdoły, poza tym ja sam się na tym uczę, to raz. Dwa, że gdyby nie to, to ja w czasie bez treningu bym dostał na głowę. Ja uwielbiam siedzieć, co kiedyś zupełnie się na motoryzacji zupełnie, całkowicie nie znałem, nigdy z mechaniką nic wspólnego. Tak od momentu wizyty u Kuby przerobiłem już tyle samochodów, tyle tych pierdół, wad, usterek, że sami do mnie teraz znajomi jeżdżą, ja im podpinam pod kompa, naprawiam im jakieś, czy wyszukam zwarcie, znajdę takie rzeczy. No, mechanikiem nie jestem, ale już coś tak umiem, że jeżeli coś mi się zepsuje w samochodzie, to sam sobie naprawię, a nie muszę jeździć po mechanikach i się prosić. Dla mnie to jest fajne, ja lubię, czy wrócę brudny, czy nie wrócę brudny. No kurwa, od tego jest pasta BHP, żeby ten brud zmyć. Tu nie ma w tym filozofii. Myślę, że nawet jeżeli byłbym jakimś mega bogatym człowiekiem, to i tak bym sobie kupił jakiegoś przezajebistego klasyka i sobie sam w nim dłubał. A resztę dał tylko zrobić to, co bym nie umiał, czy mógłbym zrobić chujowo, dałbym zrobić osobom, które w tym siedzą. Ale sam bym chodził upierdolony, nawet będąc mega bogatą osobą. Naprawdę. Może bym miał jakąś mega super wypasioną jedną furę taką, że jak w tych grzebie, w tych grzebie, w tych grzebie, to ta będzie zawsze sobie stała, że pojedzie, nie? Czy tam, nie wiem, czy jakąś A8, chociaż A8 nawet mi się nie podobają, wolę D2 i D3.
S8 B2. O panie, kurwa. No to jest mistrzostwo świata. Te nowe A8, A6, no mi kurwa się zupełnie nie podobają. Przestały mi się podobać chyba do A6, do C6. I to jest tyle. A czwórki to mi się kurwa zupełnie nigdy nie podobały, żadne. To już bym wolał setę w quattro starą. Taki mam gust, no. A gust jest jak dupa, każdy ma swoją i o gustach się nie dyskutuje. Działam, działam, pracuję dalej. Dzisiaj trening. No, zrobione. Przetworniczka dała radę. Tam się pali silnik. Biorę się za rozbiórkę tego, żeby się wpiąć pod kamerę, a tu znowu z AliExpress, zobaczcie. Takie fajne, na kabelek. No głupie to nie jest, nie? A zawsze można odkleić. Trzyma dobrze na trzemie. Tu telefonik, kabelek tylko cyk, do telefonu wpinasz. Zajebiste. Dobra, rozbieram to. Dobra, mam to wypuszczone w schoweczku. Tędy. Tu idą anteny 4G. Obkablowanie do kamery idzie w progach. Tylko nie widzę tutaj wpięcia plusa nigdzie. Kurwa, są jakieś dwa żółte. Zobaczymy, zaraz będziemy kombinować.
Daj NIR.
Zobaczcie, jest zainstalowana kamerka, ale się coś pierdoli z przełączaniem. Wchodzi kamerka. Dobra. I kamerka nie odpierdala. A czasami jest tak, że od razu wskakuje jeden, drugi, bez żadnego problemu.
O, kamera od razu. Pulpit. I teraz każe mi się czekać na pulpit. To nie jest tak, że to jest słaby Chińczyk, bo to jest kurwa mocny Chińczyk. I zaczęło się tak dziać od momentu podłączenia kamery cofania. Kamera idzie po kablu. Już wyłączyłem. O, teraz idzie. O. Proszę bardzo. I pulpit. Kamera. No i kamera zaś nie działa. Kamera. Pulpit. Kurwa. Co tu się odpierdala? Ktoś ma jakieś doświadczenie? O, kamera wskoczyła. Pulpit już nie. Kamera. Neutral. Na neutralu powinien być też pulpit. Kamera. Jeszcze każe na siebie tak długo myśleć. Mało tego, kamera jest w ustawieniach tylko NTSC. Na całej reszcie się to pierdoli. Myślicie, że to będzie wina kamerki? Bo kamerkę kupiłem takiego Chińczyka, który mi pasuje pod oświetlenie tablicy. No, kurwa, nie wiem. Czy spróbować jakąś lepszą kamerkę? Dobra, wyjdź. Wyjdź. Pulpit. No dawaj do pulpitu. Co za blać. No i pulpit skoczy za raz od razu, raz za 20 sekund. Nie mam pomysłu już na to, bez kitu.